Arek, y, bo tutaj Natan, y, wiesz, jakby rzucił w twoją stronę y, jakiś też, y, no można powiedzieć, mocny zarzut, więc y, no dzwonię do ciebie, żeby to było też w jakiś sposób pewnie odbite, bo bo pewnie ci na tym zależy, nie? No to w, y, to może powtórzysz, Natan.
Ale wszystko mam powiedzieć od początku? Ja chcę powiedzieć tak tylko, że cała prawda o tym, co się działo w pokojach dwa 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 wyjdzie na jaw w końcu, a ja, jeżeli dostanę platformę, nawet nie platformę, ja to mogę u siebie wrzucić, obojętnie, na kanale, to powiem całą prawdę, wszystkie jakby fakty, które wiedziałem od początku o tych waszych, kurwa, zwyrolskich pokojach, co tam odpierdalaliście na trailerach, na jakichś
Nie, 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 no.
Ale zaraz, zaraz, ale o co chodzi?
fejmach, na tym wszystkim.
Bo ja nie rozumiem, stary. E, że co?
A swój będzie zawsze swojego bronić, to zapamiętajcie. Jeżeli, jeżeli, to jest tak, to jest taka wiązanka.
Ale słychać mnie w ogóle, Boxdel, słyszysz mnie?
Słychać, tak, jak najbardziej.
Halo?
Pamiętajcie tak, że to jest taka wiązanka osób, które są tym połączonym, że każdy się będzie siebie nawzajem, kurwa, bronił.
No, o czym on w ogóle gada? O jakich pokojach? O co mu chodzi?
Znaczy Natan...
Stary, stary, jeżeli ty mówisz, że jakieś wielkie tajemnice w jakimś pokoju, to jest kurwa wielką tajemnicą, że siedzieliśmy sobie w grupie zaufanych ludzi i imprezowaliśmy sobie tam. Kurwa, to jest jedyne podejrzane, że ciebie tam nie chcieliśmy. Stary, od samego początku wszyscy mówili już odkąd się pojawiłeś w fejmie, że jesteś śliski i trzeba uważać, co się przy tobie mówi. Dlatego ci tam nie było, bo nikt cię tam nie chciał. A nie dlatego, że tam się działy jakieś dziwne rzeczy. Tam się nie działo nic niezwykłego.
Arku, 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 powiem ci tak. Bardzo się cieszę, że dowiedzieliście się o tym, że jestem śliski, bo dla was śliska osoba jest taka, która nie wali mefedronu stu C B oraz drobiną fentanylu, tylko taka, która mówi kurwa prawdę.
No.
Ja wiem, Arek, że dużo osób wjebałeś w narkotyki, dużo kobiet...
Mój drogi, mój drogi, co ty w ogóle pierdolisz?
Yy...
Jak ci w ogóle chce takie rzeczy mówić?
Arek, a nie pamiętasz jak mówiłeś, nie, nie pamiętasz jak mówiłeś, jak porobiłeś koleżankę i wymieniałeś się z dubielem z nią wzajemnie, bo ty się, ty nie jesteś samolub i ty się dzielisz zdobyczą?
W ogóle mi się... Poczekaj. Chłopie, co ty w ogóle gadasz?
Nie pamiętasz jak chwaliłeś się mi, kurwa?
To są... Stary, czekaj, czekaj, czekaj. Stary, co ty w ogóle mówisz? Ty naprawdę to mówisz? To wszystko jakieś takie pierdoły wyssane z palca, ktoś ci w to wierzy, wierzy. Dajcie spokój, ludzie, kurwa.
A już się głosik łamie. <laughs> Areczku, Areczku, a pamiętasz jak mówiłeś y, o tym, że Shelly przynosił...
Stary, przy tobie, przy tobie nikt nic nie mówił, bo jesteś śliskim typem.
Jak to? Wracaliśmy w samochodzie, Areczku.
To wszystko sobie wymyślasz, chłopie, teraz, człowieku.
Areczku, w samochodzie jechaliśmy, brałeś trailera, bo kazali ci mnie zabrać, tak powiedziałeś.
Daj spokój.
Okej, sam zaproponowałeś. Ćpańculka, Ryży, chwaliłeś się tym, jak y, rozdaje mefedron na konferencjach, kurwa, rozdawał, bo już nie. Y, Szeliga na konferencjach brał po dziesięć gramów, że był dyspozytorem. Teraz kogoś innego sobie wzięliście.
Stary, stary, co ty w ogóle, co ty, stary, co ty w ogóle pierdolisz? Patrz, jak dobrze Boxdel mówiłeś, że, żeby go nie zapraszać tam do tego pokoju w ogóle ani nigdzie, że to śliska osoba.
To, o czym się kurwa chwaliłeś, chłopie. Ja zobaczyłem, jak mi kurwa...
To jest naprawdę mega śliska osoba i to widać właśnie teraz. Stary, o chuj ci chodzi, ja nie rozumiem. Ja nie wypowiadam się na twój temat, ani nie wymyślam żadnych bajek na twój temat.
Śliska osoba, bo mówi prawdę, nie? No ale wiesz, ja nawet bym nie chciał wejść do tego pokoju, jak zobaczyłem, jak mi kurwa Błoński wystrzelony z rakiety otworzył kurwa drzwi.
Ale, ale, stary, ale ciebie tam nikt nie chciał. Z tobą nikt nie chce. Z tobą nikt nie chce imprezować, bo nikt ci nie ufa.
Bo ja nie imprezuję, kurwa.
Jesteś śliskim typem, człowieku. Kurwa, chłopie, patrz jak ty wyglądasz, jak, na czym polega twój content. Ty się czepiasz ludzi.
A jak ty wyglądasz? Przybliż sobie na twarz na zdjęciach na Instagramie. Jesteś chłopie zniszczony, a masz tyle lat. Jesteś zniszczony przez narkotyki, przez kurwa uzależnienia i przez po prostu swoją toksyczność.
Mój drogi.
Jesteś egocentrykiem.
Stary, stary, ale to patrz, kto to, kto to w ogóle mówi. Popatrz na siebie, człowieku.
Chłopie, dla ciebie wykorzystanie kobiety to jest kurwa zdobycz.
Jak ty, jak, na czym polega twoje życie, na czym polega twój content, człowieku?
Dla ciebie to jest sukces, że wow, jest porobiona, poruchałem, zdobyłem ją, kurwa, wow.
Ale, a zaraz, ale co ty, co ty w ogóle mówisz? Co ty w ogóle mówisz, chłopie? To znowu jakieś pomówienia w moją stronę są pier, pierdolenia, stary.
To są pomówienia, chłopie.
Chłopie, w ogóle, znaczy inaczej, wiesz co, Tak.
Przecież kurwa ja nawet miałem kurwa kontakt Z osobą, którą kurwa z dubielem się wymienialiście, dziewczyną i ty wiesz kim kurwa, Arek, bo się chwaliłeś tym.
Chłopie, ty jesteś pierdolnięty jakiś. Patrz, chłopie, w ogóle, słuchajcie, mi się nawet nie chce w ogóle z takim gościem rozmawiać, to po pierwsze, bo to są jakieś pierdolenia. W ogóle ja nie wiem, kto ci słucha i kto ci przyklaskuje, człowieku.
Tak, wymyślam. Ale nikt nie ma mi przyklaskiwać. Ja wiesz, ja jestem do ciebie śliski, bo nie imprezuję kurwa z narkomanami oraz jestem śliski.
Chłopie, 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 weź, weź zastój, kurwa.
Arek, Arek, Aroj.
Ty w ogóle nie imprezujesz, bo ty nie masz kolegów, nikt przy tobie, człowieku, nie powiedział słowa żadnego.
Cieszę się, cieszę się. Nie mam kolegów, masz rację, bo kurwa nie ćpam jak wy.
Jesteś mega śliską osobą. Jesteś, ej, stary, ja też już nie śpam.
Masz rację.
To, że kiedyś leciałem, to nie wiem, ja nie wiem, chłopie, jestem mega winny tego, że byłem imprezowiczem i kurwa leciałem boksem.
Nie, jesteś winny tego, że wjebałeś kurwa osoby w to.
Czy ja kiedyś coś, proszę, te, tak, ale masz, stary, stary, co ty pierdolisz, chłopie, patrz, no jak, jak w ogóle się chce coś takiego gadać?
Tego jesteś winny i że wykorzystałeś dużo kurwa kobiet. Tego jesteś winny właśnie, Arku, tańculko.
Naprawdę, ja w ogóle, stary, ja wiem, że to jest twój, to jest twój jedyny content.
Chce mi się gadać, bo ja kurwa mówię prawdę. Ty mnie kurwa zaczepiasz, no to się przybrała kurwa, przyszła gryzka na matyska. Czas na kurwa plucie faktami. Powiem ci tak, ja mogę nie być kurwa w fejmie, jeżeli...
Chłopie, to jest dzieciaku, dzieciaku urośnij, dorośnij, dzieciaku, dzieciaku dorośnij.
Ja mogę nie być w tym fejmie, ja chcę po prostu mówić prawdę, ja mam w to wyjebane. Czemu jestem na tych aferkach, kurwa? Właśnie po to, bo w kurwę ludzi to zobaczy, co o tobie kurwa mówię.
Dzieciaku, dzieciaku dorośnij, dorośnij, chłopie.
Doroślij?
Kurwa, człowieku, to jest złe.
Żeby być taki jak ty, jak dorosnę? Nie dziękuję, wolę zostać kurwa dzieckiem, niż mam dorosnąć i być taki jak Arek Tańcula, kurwa, wzorzec kurwa naśladowania.
Stary, stary, co ty, gdzie ty, co ty w życiu przeżyłeś, gdzie ty byłeś, człowieku? Co ty w ogóle, czy ty masz w ogóle prawo gadać jakieś takie rzeczy, chłopie?
Mam prawo, Arku, każdy ma prawo gadać.
Kurwa, człowieku.
Pra- każdy ma prawo gadać, ale nie każdy ma prawo do podawania kurwa nastolatkom.
To jest, chłopie, twój content, patrz skąd się wziął. Wziąłeś się stąd z płatki, że plął, o, stary, to są pomówienia, to teraz mówisz, to po pierwsze. Po drugie, ty się wziąłeś stąd, że naplułeś na płatki z fagatą. Człowieku, kurwa, na czym, na czym jest twój content?
Ale ty robisz atak zamiast odpowiedzieć na zarzuty, Arku.
Twój content, twój content polega na tym, że zaczepiasz ludzi o jakieś pierdoły.
No powiedz sobie.
Stary, to co ja mogę mieć sobie do zarzucenia, to to, że nie wiem, byłem imprezowiczem, leciałem, że przez to się nie przygotowałem dobrze do walki z Wiewiórem. Sorry, robię kardio właśnie teraz, więc trochę, więc trochę sapię. Że się nie przygotowałem do walki z Wiewiórem i to jest wszystko.
Albo serducho trzepie szybko, nie? Cardio.
I to jest stary, no i patrz, no i po chuj tak gadasz, chłopie, kurwa. Ja ci do nosa nie zaglądam, każdy niech sobie robi co chce.
Ja pluję faktami. Ty...
Jesteśmy dorosłymi ludźmi, ci ludzie, którzy się spotkali w tym pokoju, byli dorosłymi ludźmi, nikt nikogo tam do niczego nie zmuszał.
Ale to ja się z tą zgadzam. Ja się z tą zgadzam, że każdy robi co chce, dopóki nie miesza w to inne osoby i nie wykorzystuje jak ty, Arku.
Stary. I teraz pierdolisz jakieś, pomawiasz mnie, no.
I ty mówisz mi, że ja jestem oburzony.
Ale nikt, stary, ale jeżeli ty mówisz, że ja wykorzystuję, to przedstaw jakieś dowody, mój drogi. Proszę cię, przedstaw dowody, że wykorzystuję. Czekam na zarzuty z prokuratury, bo na ten moment jedyne zarzuty dostała, dostała ta parka, która mnie pomówiła.
To czekaj. Polak też czeka.
Stary, przestań już pierdolić z tym czekaniem, chłopie, bo to jest naprawdę śmieszne i słabe.
Razem z jego kolegą. Ja wiem, że wygracie do jednej piłki, bo macie takie same na, so na, na, na sobie kurwa narzucone rzeczy. Ja wiem o tym. I pamiętaj, Arek, ty mówisz mi, nie jestem kurwa twoim kolegą, nie mów do mnie stary, mów do mnie panie Natanie.
Stary, stary, co ja mam na sobie narzucone, że imprezowałem? Chłopie, a co ty sobie myślisz?
Od tego zacznijmy.
A myślisz, kurwa, stary, co ty gadasz w ogóle?
Kurwo jebana. I teraz powiem ci tak. Teraz powiem ci tak. Ty mówisz,
Ej, dlaczego, ej, dlaczego mi, dlaczego mi ubliżasz, jak ja ci nie ubliżam, człowieku? Dla mnie jesteś dzieciakiem, który szuka gdzieś, nie wie w ogóle, co robi w życiu. Chłopie, ty robisz naprawdę głupie rzeczy. Ogarnij się, uspokój się, nie zaczepiaj poważniejszych od siebie.
a Paramaxil niech się kurwa na czacie nie pisze lepiej pewnych rzeczy, kurwa, bo no niech, niech, niech najlepiej jakby Paramaxil się nie odzywał, bo on wie, kurwa, co ja wiem, więc się nikt nie odzywa, mnie wkurwia takie właśnie
Paranam- Paramaxil... Paramaxil... Na...
Boxdelku.
kółeczko wzajemnej adoracji, bo wy wszyscy jesteście połączeni jednym sznurkiem.
E, se, se,
Wy
e, para...
Aha, my jesteśmy sektą jakąś, tak?
wszyscy się, kurwa, chronicie, bo macie wszyscy na siebie, kurwa, jebane brudy i wszyscy sobie, kurwa, dupę kryjecie.
Stary, to nie są brudy, to są normalnie...
Wszyscy bez, kurwa, prawie wyjątku małego. Tyle mam ci do powiedzenia, Arku, i ty mówisz, że ja jestem zdenerwowany, mówię takie rzeczy, bo nikt mnie nie lubi i wy ze mną, kurwa, yy, nie imprezujecie.
Natan... Natanku. Natanku, jesteś zły, Jesteś ułoży, jesteś zły, jesteś, masz żal, że cię tam nie wpuściliśmy, bo cię tam nie wpuściliśmy, bo nikt nie chciał przy tobie siedzieć.
Bo z wami nie imprezuję. A powiedz mi, jak świętej kurwa pamięci Mateusz i twoi znajomi skończyli. To jest dla mnie przerażające właśnie, Arku.
Stary. Ale naprawdę, po prostu jest ci przykro, że nikt nie chciał z tobą siedzieć, bo jesteś śliskim człowiekiem.
I ja jestem kurwa... Zapytajcie się Lizy. Zapytajcie się Lizy. Przypomniałem się, zapytajcie się Lizy, w jakim ja byłem kurwa stanie, jak zobaczyłem kurwa, co wy odpierdalacie w tym pokoju. Ja od razu poszedłem kurwa do Lizy, bo wtedy z nią byłem w relacjach i ja do niej mówię, kurwa, nie uwierzysz, co się tam działo.
Stary, ale co, i co odpier... Powiedz mi, zaraz, powiedz mi, co odpierdalaliśmy?
Ja byłem po prostu w szoku, ja byłem załamany się, aż kurwa się trząsłem z nerwów po tym, co zobaczyłem, co się tam działo, kurwa.
Stary, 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 ale ty pierdolisz.
Dla mnie to jest taka patologia nie do pomyślenia.
Boxdel,
Ty...
Mhm.
Boxdel, opowiedz mu, co się działo tam w tym pokoju? Czy tam się działo takie rzeczy?
Nie, ja, ja już, ja już, ja już powie...
Michał, przecież tam byłeś dwadzieścia minut, mówiłeś tylko.
Ja, ja już powiedziałem, że to był lotny pokój i impreza, nie? Tylko że właśnie... Yy...
Ty byłeś tam dwadzieścia minut, czy cały czas, Michał?
Nie, dwadzieścia minut.
No to pff, to nie widziałeś, co się tam działo?
Co tam się działo takiego strasznego człowieku, że mu się roztrząsły? Stary, ty jesteś naprawdę niewiele w życiu przeżyłeś, niewiele w życiu widziałeś. To była zwykła, najzwyklejsza impreza, jakich wiele, jakich setki, człowieku.
Ale ja nie mówię tylko o tej imprezie, Arku.
No, bo, bo wiesz o co chodzi, że...
Chłopie, ale takich imprez było dużo, bo jak ja leciałem i w ogóle to, to było dużo.
Było dużo. Pokój dwa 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 istnieje bardzo długo, Arku.
Na, Natan, Natan poruszył y, temat Białegostoku, a później powiedział, że są, że są jeszcze jakieś inne.
Areczku. Bo wtedy się dowiedziałem o tym.
Tylko wiadomo, że za chwilę będziemy, wiesz, podsumowywać e, tą rozmowę. No i kwe, kwestia tego...
Ej, słuchaj, Boxdel, znasz mnie dobrze, imprezowałeś ze mną nieraz. Ja nigdy nic nie ukrywam. Jak leciałem, to leciałem. Każdy, kto był, widział, nie było nic w tym dziwnego.
Słuchaj, ty możesz lecieć.
To są normalne rzeczy.
Mam to w piździe, że lecisz.
Znaczy normalne, nie są normalne rzeczy, ale wiesz, tak kiedyś było.
Ale podajesz innym, kurwa, którzy nie chcą.
Stary, to co teraz mówisz, nie pierdolisz, ale to są teraz pomówienia, mój drogi.
Namawiasz ich, kurwa, zmuszasz ich ludzi pod wpływem alkoholu, którzy nie chcą. Wiadomo.
To, co teraz mówisz, to są pomówienia. W życiu tak nie było i nigdy nikomu nikomu nic nie dawałem.
To wariograf, kurwa, zróbmy, okej? Arek.
Stary, możemy, ale ja nie mam zamiaru iść na twoje żadne gierki.
Nie, zróbmy wariograf.
Ja nie, w ogóle to, że ja z tobą rozmawiam w ogóle, po co ja mam z kimś takim rozmawiać? Chłopie, dla ciebie impreza to jest coś niezwykłego, że ktoś imprezuje, że dorośli ludzie, że stary, stary, ty jesteś, ty jesteś pierdolnięty, ale że ty jesteś pierdolnięty, że tak mówisz.
Zróbmy wariograf, Arku. Czy wymieniałeś się z dubielem, kurwa, nieprzytomną, kurwa, przepraszam, nieprzytomną, tylko naćpaną dziewczyną? Zróbmy wariograf. Jak się chwaliłeś, kurwa, że e, jak była, kurwa, ja nie jestem samolubem, wymieniam się dziewczyną z dubielem. Ja nie jestem samolubem, my se korzystamy na zmianę.
Stary, daj spokój. No i patrz, atakujesz gościa, który nie może się nawet odnieść. To jest wszystko nieprawda i dobrze się pomówienie.
Ale, ja, ale ty to powiedziałeś, że ty się z nim wymieniałeś. To dubiel nie zainicjował, tylko ty.
Nie, to, to, po, proszę, pokaż mi to nagranie, pokaż, pokaż, kurwa, czy coś, kiedy ja to mówiłem.
Pamiętaj, Arku, przyjaciół trzymaj blisko, a wrogów jeszcze bliżej. I powiem ci tak, Arku.
Stary, stary, ale ty nie jesteś ani moim wrogiem, ani nikim. Jesteś dla mnie, nic w ogóle dla mnie nie znaczysz. Tak stary, jak dla ciebie, stary, no i bardzo dobrze, nieważne kim dla ciebie jestem, nie interesuje mnie to.
A ty jesteś dla mnie zwykłym ćpunem z Monaru.
Ani dla ciebie.
Prawda prędzej czy później się obroni. Chcę, żebyś wiedział po prostu, Arku.
Ale chłopie, prawda jest taka, że to był zwykła impreza, zwykły melanż.
Spoko, spoko, tylko ty nie czaisz czegoś, Arku, że po pierwsze to nie była tylko zwykła impreza ta jedna, a po drugie było ich bardzo dużo i ty bardzo dużo złych kurwa rzeczy robiłeś.
Nic się tam nie działo niezwykłego. I stary, i ty pierdolisz w ogóle takie kostopały, że szkoda gadać. Ale co to są złe rzeczy? I że imprezowałem, że kurwa, to są złego.
Wy wszyscy jebane, a nie będę tak, nie będę was obrażał, okej. Wszyscy jesteście na jednym sznureczku.
Stary, to, że ciebie tam nie chcieliśmy, to jest najgorsza rzecz, znaczy najlepsza, którą sobie zrobiliśmy, ale tylko dlatego.
Jest jeden taki u góry sznurek i wy się wszyscy trzymacie tego sznurka, bo wiecie, że jak ktoś na kogoś się rozpierdoli, to spadnie ten, spadnie ten, spadnie ten i spadniecie na dół, kurwy.
Słuchajcie, zawsze, zawsze w klasie jest taki dzban, którego nikt nie chce. Zawsze w klasie jest taki dzban, którego nikt nie chce i ten dzban nie lubi wszystkich, tylko dlatego, że oni go nie chcą, żeby tam przychodził. I to jest właśnie Natan.
Słuchaj, to ja z wami nie chcę mieć nic wspólnego, a nie...
Nikt go nie lubi, nikt chce, ale my z tobą też, dlatego ci tam nie było. Nie czuj się urażony, że nikt nie chce z tobą tam siedzieć, bo nikt nie chce z takimi ludźmi jak ty siedzieć.
Ale ludzie mają, kurwa, prawo, ćpańcula. Ryży, opanuj emocje. Ludzie mają prawo...
Mój drogi, ja po prostu zapierdalam sześć kilometrów na godzinę w tym momencie, zwolniłem ośmiu.
Dobrze, ludzie mają prawo wiedzieć o tym, co robicie, bo wy się kreujecie na pierdolonych aniołków.
Stary, po pierwsze, To mów w czasie przeszłym.
Ludzi, którzy Którzy innych pouczają.
Po drugie, ja się nigdzie nie kreuję na nic.
Arku, ty masz prawo pouczać innych, kiedy pełno kurwa dziewczyn i się chwaliłeś tym kurwa kolegom?
Ja wszystko powiedziałem. Posłuchaj, Przemek, posłuchajcie sobie moich... Stary, co ty pierdolisz? No i patrz, to są dalej pomówienia. Ja ci chcę w ogóle.
Pomówienia kurwa, tak?
Słuchajcie, dobra, bo to nie ma w ogóle, ta rozmowa nie ma w ogóle sensu, prawda? To co on teraz pierdoli, to są zwykłe pomówienia.
Tak, Arku. Tak samo jak śpiewanie w drugim pokoju, kurwa, to pomówienie, nie?
A to, że jedyne, co ja mogę mieć sobie do zarzucenia, to, co mogę mieć do zarzucenia sobie, to, że za bardzo imprezowałem, nie przygotowałem się do najważniejszej walki w moim życiu, która była z Wiewiórem, przez to, że leciałem łukiem. A prawie ją i tak wygrałem mimo. Więc tylko dlatego Wiewiór miał jakieś szanse, ale teraz już tego błędu nie popełnię. Napierdalam, trenuję, jak słyszycie właśnie, i turniej wygrywam ja. O, to tak przy okazji dygresja do tego wszystkiego.
Paramaxilku, kochany z czatu, posłuchaj mnie.
A ty nie siedź na czacie, stary, bo ty nie masz, aha, no tak, że ty nie masz swojego mózgu, ty tylko czeka, czytasz, co ci ludzie podpowiedzą, bo ty sam w ogóle nie wiesz, co masz mówić.
Debilu, przeczytałem czat na Paramaxila, żeby mu odpowiedzieć, ty kurwa.
Dlaczego mi ubliżasz? Ja ci nie ubliżam, stary, ja ci życzę jak najlepiej. Życzę ci, żebyś wreszcie zrozumiał parę rzeczy, chłopie.
A ja tobie życzę, żebyś nauczył się na błędach, kurwa, a mam nadzieję, że niedługo się nauczysz bardzo na błędach.
Uczę się na błędach. Mój drogi, uczę się na błędach i to jest właśnie to, co sobie lubię najbardziej.
Dobrze, rodząc Ryżego mam statement bardzo ważny.
Yy, czy to już yy, Arek ten, yy, nie, już nie chcę
Słuchaj, wiesz, to,
Mam bardzo ważny
nic mówić.
to jest w ogóle jakieś pierdolenie o Chopinie.
statement i teraz chcę, żeby to było nagrane, bo obiecuję, że tak będzie.
Jeszcze raz?
Jest to teraz, że to było teraz nagrane.
To chyba tyle, nie?
Tyle, no co tam. Temu dzbanowi, słuchajcie, kochani, nie dawajcie mu atencji, bo to jest przecież zwykła pała jakaś, której nikt nie lubi i nikt nie chce spędzać czasu.
Meth to C B Fentanyl. Co to za mieszanka? Komu ją podawaliście? W następnym odcinku się o tym dowiecie.
Trzymajcie się, dziękuję serdecznie.
Tańcula Show.
Dobra. Trzymaj się, Arek.
Dziękujemy.
No hej, pa.
Uciekanie kurwa od tematu to jest tak samo Paramaxil, który kurwa, ja lub, lubię Paramaxila, bo on akurat oprócz kurwa dragów to nic złego nie robił. I mówię ci serio, bo on po prostu podawał kurwa yy, dragi kurwa dalej tym zjebom.
Je...
Ale jeżeli chodzi właśnie o, o to, to to nie jest tylko odzwierciedlenie do tego, tej jednej kurwa imprezy, gdzie też się działy takie zwyrolskie rzeczy, że tańcula kurwa nie wiedział, co się dzieje. On chciał kurwa z, oknu, z okna skakać, z tego co słyszałem nawet. On nie wiedział, co się dzieje, był w takim stanie. Yy, to są te imprezy ciągle, cały czas są te imprezy, yy, były, czy dalej są? Myślę, że tak. Teraz zobaczymy na kolejnym fejmie. Myślę, że i tak będzie, bo wiadomo, osoba uzależniona nagle sobie nie powie, okej, jest przypał, tego nie robimy, tylko dalej to będzie robiła. To są osoby chore psychicznie, które mówią wprost, że się wybiela, wymieniają kurwa z dubielem dziewczyną, jakąś kurwa obcą dziewczyną, która była porobiona, nie wiedziała, co się dzieje. Co jest popierdolone dla mnie. Ja to, ale ja jestem takim człowiekiem, że ktoś mówi coś, dla mnie to jest przerażające, ja tak, he, no, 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 bo widzę, że się śmieje towarzystwo, nie? Ta też, he, no, no, też się uśmiechnę, pokiwnę głową, że, że jest okej, a ja to wszystko analizuję. Bo ja czasem się czuję, że ja kurwa nie pasuję do tego świata. Widzę, coś tu się odpierdala, widzę, co robią ludzie, jak traktują kurwa innych ludzi, jacy są zwyrole, co oni robią, co oni kurwa biorą. I ja naprawdę chciałbym kurwa zupełnie być gdzie indziej, dlatego ciągle szukam swojego miejsca, bo ja tutaj nie pasuję. I to jest ważne oświadczenie, ostateczne. Jeżeli turniej, jeżeli turniej Fame M M A wygra Adrian Polański albo Arkadiusz Tańcula, chcę podpisać aneks, że odchodzę z Fame M M A. Nie chcę, aby, abym ja przyczyniał się do tego, że ktoś z tej dwójki osób z wyroli zarobi pieniądze. Jeżeli tak będzie, ja kurwa chcę podpisać aneks, umowę, że odchodzę z Fame M M A.